Nigdy nie płacić za oprogramowanie Enterprise, wymagać wysokich pensji dla programistów. Programista. Morfeusz. Czy ty właśnie zażyłeś obie tablety? A w dzisiejszym odcinku obserwowalność, historia Intela i materiał z ostatniej chwili. Czas zacząć! Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Morning na e, dwudziestego dziewiątego listopada. E, nie będziemy dzisiaj przedłużać, bo dzisiaj mamy wyjątkowo trzy materiały, bo wydarzyła się trochę historia, którą myślę, że warto nas udokumentować. I od tego zaczniemy. Jest to materiał poświęcony kwestii e, prezesa S I i, e, i związku zawodowego w właśnie tej firmie. E, jest to his-, historia, która trochę się rozgrywa na naszych dniach, bo jak widzicie, artykuł jest dwudziestego ósmego e, listopada i tak naprawdę wszedł w moje ręce na parę minut przed nagrywaniem odcinka. Dlatego chciałbym zaznaczyć, że to jest sprawa bardzo świeża, nie znamy jeszcze wszystkich rzeczy i nie wiem też, na ile można powiedzieć, że zamieszczone tu screenshoty maili są prawdziwe. Wydają się być, ale wiadomo, musimy z takimi rzeczami być ostrożni. W dużym skrócie sytuacja wygląda tak, że w ramach S I Polska jeden z pracowników wraz z grupą znajomych postanowił zawrzeć związek zawodowy. I co też zrobili? Nie jestem pewien, jak wygląda obecnie proces zakładania związków zawodowych w Polsce, bo kiedyś to było stosunkowo proste, że wystarczyło, że miało się iluś tam pracowników pełniących daną rolę i można było dosłownie na miejscu zawrzeć związek zawodowy. Że nawet pamiętam taką historię z czasów, jak ja zaczynałem pracę, że pracownicy byli wrzuceni do jednego pokoju przez prezesa, bo mieli być zwolnieni. Ale niestety, że to był pokój prezesa, to między innymi był tam kodeks pracy i tam znaleźli informacje o związkach zawodowych, więc założyli związek zawodowy tam i teraz. Wiem, że trochę było później zmian, że słyszałem na przykład tak, że gdzieś jedną popularną taktyką właśnie na wstrzymanie rozwoju związku zawodowego było na szybko z byle powodu zwolnienie prezesa, bo to powodowało wydłużenie całego procesu, więc kto wie, może to jest taka sytuacja. W każdym razie um, został założony ten związek i co się wydarzyło? E, poszedł mail do wszystkich pracowników, że hej, powstał związek zawodowy i zachęcają do dołączenia. Na co, um, um, <clears throat> na co prezes S I, właściciel S I, um, napisał do pracownika, że uważa, że jego zachowanie jest e, nieakceptowalne i jest odrażające. No, to dużo widać właśnie na temat tego wszystkiego, jak to wygląda.
I no, jest to mail, który z jednej strony jest bardzo ładnie napisany, ale z drugiej strony jest ewidentnie bardzo emocjonalnie napisany, że nie wygląda to, przyznam się szczerze, z mojej strony bardzo dobrze. Nie wyobrażam sobie wysyłanie takiego mail, mailów do pracowników, gdzie zaznacza to, że gość pracuje, prezes zaznacza, że gość pracuje tylko sześć miesięcy, że próbuje zniszczyć reputację S I względem ich pracowników i przyszłych pracowników. Przyznam się szczerze, wydaje mi się, że ten mail właśnie robi więcej szkody niż, niż ta akcja tego osoby, że próbuje zbudować złą atmosferę w pracy, że nie próbuje rozwiązywać ewentualnych problemów z menadżer, ze swoim menadżerem i tak dalej, i tak dalej, tylko właśnie zakłada związek i że to jest po prostu szkodliwe dla wszystkich pracowników i tak dalej, i tak dalej. I że ogólnie uważa, że to jest wbrew zasadom S I, którym jest właśnie e, między innymi respekt, solidarność i uczciwość. No, przyznam się szczerze, dalsze akcje ewidentnie pokazują, że chyba, że chyba pan prezes uważa się, że jest ponad tymi wszystkimi akcjami, bo gość zostaje zwolniony właśnie w trybie natychmiastowym, bez okresu wypowiedzenia. Ja bym na razie się wstrzymał trochę jeszcze z oceną tej wszystkiej sytuacji, bo to jest bardzo świeża, świeża rzecz. Nie mamy wszystkich informacji, co się tu wydarzyło, znamy zdanie jednej strony. Też um, pewno gdzieś jutro i tak dalej będzie stanowisko S I. Ja um, długo się zastanawiałem, czy powinienem to dzisiaj w ogóle o tym mówić, ale że gdzieś jak były tematy Activision i tak dalej, te kwestie poruszałem, byłoby to bardzo nie fair w wypadku naszego domowego podwórka. Sytuację komplikują z perspektywy naszego domowego podwórka jest tak, że znam dużo ludzi, którzy pracują w S I. Sam miałem krótką przygodę z S I w dwa tysiące czternastym roku i gdzieś w poprzednich latach też były pewne rozmowy, że może bym do S I wrócił, więc e, jestem może tutaj trochę stronniczy, ale zobaczymy. Właśnie chciałbym być bardzo ciekawy, jak to się potoczy. I zaczynamy w końcu pierwszy materiał z dzisiejszego odcinka. Jest to materiał poświęcony e, obserwowalności i jej problemem. Autor wchodzi w bardzo dużą dyskusję, że wiele firm nie ma obserwowalności, ma widoczność. O co chodzi? Chodzi o to, że możemy odpowiedzieć na pytanie, co się dzieje z systemem, że co się wydarzyło, ale nie potrafimy powiedzieć, czemu system, system tak się zachował. Że nie jesteśmy w stanie z naszych logów bez debugowania wyciągnąć, co się wydarzyło i nie jesteśmy w stanie na bazie tego, co widzimy, wyciągać dalszych wniosków. I on tutaj zaznacza, że tak naprawdę to, co się dzieje w dużej mierze, to jest monitoring, a nie obserwowalność. I muszę przyznać się szczerze, do do, doczytać, bo ja rozumiałem, że obserwowalność to jest cecha, która nam pozwala na monitoring, Ale chyba coś musiałem źle zrozumieć, więc mam zapisane sobie, żeby bardziej w to się czytać. Autor dalej mówi, że jeśli chodzi o monitoring, to są tak naprawdę e, trzy takie filary obserwowalności, że mamy właśnie telemetrię, mamy e, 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 że właśnie telemetrię, którą z tego co rozumiem nazywamy się sygnałami, mamy instrumentalizację i on to wszystko właśnie dzieli, że mamy logi, metryki i mamy nasze trace. E, chyba coś zgubiłem, bo nie pamiętam, co jest trzeci. E, dobra, nie będę teraz za szybko czekał, bo e, autor mówił o trzech, tre, trzech trace'ach, jak to czytałem, pamiętam, że były trzy trace'y. E, tfu, o trzech filarach, ale nie widzę teraz tego trzeciego filaru, więc e, pewno jak później na spokojnie jeszcze raz zerknę w artykuł, to to zobaczę. E, autor następnie dyskutuje, że mamy obecnie problem z technologią, że tego wszystkiego jest za dużo, że mamy tutaj jakieś Elasticsearche, mamy właśnie Jaegery, Azury i tak inne rzeczy i inne. I że możemy mieć duży problem właśnie także z zablokowaniem się na vendora, bo jednak z jednej strony bycie software agnostic jest super, ale no też wiemy, jak to jest ciężkie. Autor właśnie później podsumowuje, że tak naprawdę musimy się bardziej koncentrować na zrozumieniu, czemu pewne rzeczy się dzieją. I żeby to zrobić, musimy mieć właśnie tą obserwowalność w naszym systemie. I no właśnie mówi, że system potrzebuje obserwowalności i tej telemetrii. I na koniec mówi, że a, i że musimy być w stanie wyciągnąć odpowiedzi z tych telemetrii i danych. Czyli po prostu musimy analizować dane i to był chyba ten trzeci filar. Dobrze. Długo lecimy, ale na szczęście nasz ostatni materiał będzie krótki. Moim odkryciem ostatniego tygodnia jest kanał, który nazywa się coldfusion. Jest to kanał, gdzie autor omawia różne wydarzenia z świata finansów, technologii i startupów z perspektywy um, pewnych wydarzeń i ich rysu historycznego. E, autor omawia bardzo dużo skandali, które między innymi pomógł mi zrozumieć. E, bardzo dużo mi dał jego materiał na temat między innymi tego, jak e, kryzys dwa tysiące, jak doszło do kryzysu w dwa tysiące ósmym i jak do dzisiaj widzimy efekty tego kryzysu, że między innymi jego efektem może być, że będziemy mieli po raz pierwszy pokolenie, które będzie biednie, po raz pierwszy od dawna będziemy mieli pokolenie, które będzie biedniejsze od poprzedników. I ma bardzo ciekawy materiał poświęcony naszej branży. Jest to dwuczęściowy materiał o Intelu. Autor zaczyna w pierwszej części opowiadać bardzo ciekawie o tym, jak w ogóle powstał Intel, jak e, tak naprawdę zaczęła się historia procesora i jak e, pewna firma, która e, z której się między innymi narodził Intel, jest tak naprawdę rodzicem większości firm w Dolinie Krzemowej, że gdyby tamta firma się nie wydarzyła, gdyby, o, gdyby nie pojawił się w niej taki ogromny, taka ogromna pula talentu, to by Dolina Krzemowa się nie rozkręciła. E, co dla mnie było też ciekawe, jest duża dyskusja, jak w ogóle powstał A M D, bo to e, mnie zaskoczyło. Okazuje się, że w tamtych czasach, gdy głównym dostawcą, e, osobą, która zamawiała właśnie chipy komputerowe i tak dalej, było wojsko i pewne większe firmy, to był obowiązek, że w wypadku takich e, rzeczy patentowych musi istnieć drugi vendor, który też może dostarczyć te części na wypadek, gdyby zaczęły się problemy z, e, no, z danym dostawcą. I tak powstał A M D właśnie, bo dostało tego typu, e, tego typu wjazdy, że dostali dostęp do tych patentów, żeby w pewnym sensie być tą dywersyfikacją na wypadek problemu z Intelem. Autor później wchodzi w dużą historię, jak Intel właśnie um, później w pewnym momencie postanowił tego nie trzymać, że zerwał współpracę z A M D i jak nawet, żeby utrzymać swoją przewagę na rynku, kiedy zaczęły się u nich problemy, e, problemy z wizjonerstwem technologicznym, zaczął finansować wszystkich po kolei, w sensie Intel zaczął finansować wszystkich po kolei, żeby używali ich procesory. Na przykład mieliśmy procesory Intel w e, komórkach i tak dalej, ale tak naprawdę w momencie, gdy Intel przestawał płacić, to firmy z tego wychodziły, bo to wcale nie był dobry interes używania tych systemów. Um, I um, druga część właśnie koncentruje się trochę bardziej na tych negatywnych aspektach. Tak naprawdę cała seria jest dobra i w ogóle ogólnie większość nagrań na tym kanale, które do tej pory obejrzałem, dały mi dużo do myślenia. Myślę, myślę, że w sumie ostatnio ciągle chodzenia z psem, czy jakieś rzeczy w tle, to głównie słucham tego kanału, aż tak się wciągnąłem, więc grubo polecam. Ale też zaznaczam, nie bierzmy tego wszystkiego kompletnie bez sprawdzania innych źródeł. No i podsumowując, mieliśmy po raz pierwszy, nazwijmy to materiał specjalny z rzeczy, co biorą się na bieżąco u nas. Był to temat S I i zwolnień osoby, która założyła związek. Zobaczymy, jak historia będzie się rozwijała dalej. Następnie patrzyliśmy sobie na obserwowalność i zakończyliśmy materiałem na temat Intela. To wszystko. Dzisiejszy odcinek był dłuższy, ale myślę, że patrząc, że mieliśmy trzy materiały, to nie był drastycznie długi. Pewno część z Was, która jest z nami najdłużej, jeszcze pamiętają czasy, jak na samym początku mieliśmy cztery materiały. To wszystko i życzę Wam miłego dnia.